Dzień dobry. A teraz pokażę Wam psychiczne skrzyżowanie w testach na prawo jazdy, bo czytamy uważnie, co tutaj autor miał na myśli. Czy w tej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania drogą z pierwszeństwem przejazdu? W testach pamiętajcie, że macie dwadzieścia sekund na zapoznanie się z treścią pytania, piętnaście sekund macie na udzielenie odpowiedzi na to pytanie. Cały test trwa dwadzieścia pięć minut. Mówimy o części podstawowej, dwadzieścia sekund na zapoznanie się z treścią pytania i piętnaście na udzielenie odpowiedzi. Dokładnie czytajcie te pytania. Dlaczego? Dlatego, że yy, zwróćcie uwagę, że autor nie pyta się, czy zbliżam się do skrzyżowania z drogą z pierwszeństwem przejazdu, tylko czy zbliżam się do skrzyżowania drogą z pierwszeństwem przejazdu. I odpowiedź na to pytanie brzmi oczywiście tak. No bo mówi o tym znak D jeden, droga z pierwszeństwem przejazdu. Ale gdybyśmy dodali literkę Z z drogą z pierwszeństwem przejazdu, no to tutaj nie wiadomo, o co tutaj chodzi, dlatego że z lewej podporządkowana, z prawej z pierwszeństwem, a tutaj mamy brak literki Z. Powodzenia.